No i jak? Wesoło, nie wesoło?
Dla nas...
Chodaczki będą
<laughs> Dla nas jak zawsze wesoło, tak. Chętnie, bo zwiedzamy też y, wspólnie, zwiedzamy też różne y, stolice i duże miasta i na pewno pojedziemy do Amsterdamu.
Sprawdzić, czy te chodaki
<laughs> Tam są.
Faktycznie tak.
Co jest w większości.
Rowery czy chodaki?
Faktycznie pech, nie?
Zdarza się.
Zdarza się.
To zupełnie, to, to, to jest tylko zabawa, tak naprawdę to jest też środek, miał być środek do celu, tak? Czyli...
Ale też postawiłabym na rower.
No.
Mhm.
Autentycznie. No.
Mhm.
Nam różne inne myśli jeszcze do głowy przychodziły, które się kojarzą z Holandią.
Tak.
Można by było tam wiele wymienić.
Tak.
A inne pytania?
Nie. Wszystko chyba. A, z tymi produktami luksusowymi.
Nie, no, Papier toaletowy mnie po, pogrąży w rodzinie do końca.
Nie, Zuza, Zuza się zapędziła w ten P R L po prostu.
Ja
się sfiksowała na P R L, tak. tylko to na P R L Ale ja też tak kojarzyłam, jak kartki,
Tak, Franka Frania.
ja Podejrzewam, żeby to, to, tych mielonych wsadzało.
coś.
No właśnie się śmiałam.
Dobrze, miał rację, tak.
Na stówę na stołówkach czy w barze.
Ale jest też tak, słuchajcie, to jest inne, zupełnie inaczej się myśli tu w tym momencie, analizuje się i szuka się odpowiedzi zupełnie inaczej, jak jest światło, ten czas, te emocje, to wszystko to zupełnie
Powoli tak.
Są emocje, no co, co by tu nie
jest inaczej.
Są emocje jest mało czasu przede wszystkim na odpowiedź i nagle...
mówić,
Jak wam finał poszedł?
Myślę, że dobrze.
Wygralibyśmy.
Dobrze, bo jakby chyba tak w tych dobrze się czułyśmy w tych
Tak.
tak nam się
odpowiedziach.
Oczami.
wydaje ze strony siedzącego na widowni.
Oczami byłby problem. Pierwsze, co mi przyszło do głowy, to na oczy, to chusteczka i bym ten, i było najwyższa odpowiedź.
Chusteczka właśnie.
A jakbym była w finale, to pewnie bym to opowiedziała. Ale nie byłabym, nie jestem, nie będę, może będę kiedyś.
Oj, dlaczego nie będziesz? Powiedzieliśmy, że będziemy się wymieniać.
Będę.
No teraz to już się nie wymienimy, ale...
Dobra.
To jedynie, co wam mogę zaproponować, to chwila pozdrowień jako nagrodę pocieszenia.
Dobrze. O, kogo pozdrawiamy?
Przede wszystkim na...
Resztę członki może.
O, resztę członki, znaczy jest nas dużo, kilkanaście dziewcząt, siedemnaście, wszystkie dziewczyny pozdrawiamy. Szkoda, że nie możemy tu się wszystkie ustawić, bo jakby dało radę, to
Ale jak będziemy wygrywać... A nie, już nie będziemy. Ojej.
Innych jakichś
To może, to może kiedyś.
Mężów, dzieci, wszystkich w Lesznowoli pozdrawiamy.
Przede wszystkim.
Sołtysa, księdza, ca...
Świętego Mikołaja.
Pozdrawiamy nasze rodziny, naszych przyjaciół, wszystkich mieszkańców Lesznowoli, wieś.
Tak, właśnie.
Hankę Skakankę.
I wszyscy, którzy nas lubią i nas wspierają we wszystkich naszych wariackich akcjach.
Czarnego Mariana.
Tak.
To do zobaczenia.
Dzięki.
Do zobaczenia.